Słuchasz podcastu Idę do siebie.
Magda Kozioł
Joanna Torgazda.
prowadzą wieczorne rozmowy przy płynach niewinnych.
Słuchaj, ostatnim razem jak się spotkałyśmy, rozmawiałyśmy o uldze, przyjemności, e, oczywiście o życiu, jak to u nas, bo to się inaczej nie da, ale dzisiaj chciałam Cię troszkę zaprosić do takiej rozmowy o przyjemności z wyrażania siebie, która się prze-, przejawia w tworzeniu własnego stylu, ale także o samej przyjemności noszenia różnych ubrań. Co myślisz? Może pogadajmy trochę o takim bardziej przyziemnym <laughs> temacie, który też daje nam dużo
Jak to przyziemnym? Jak to przyziemnym? Jak możesz tak mówić? Ja tu muszę zaprotestować. Trochę mnie stopuj.
materialnym jest to.
Stopuj mnie trochę, bo jak ja zaraz wejdę w temat magenty, która jest ostatnio moim ulubionym kolorem, to znowu będę gadać przez pół godziny. Ale chciałam zaprotestować.
Dobra, ja tu będę w takim razie takie flagi.
To nie jest, <laughs> to nie jest temat przyziemny.
<laughs> Flagi.
Dla mnie ten temat bardzo mocno wiąże się z tożsamością, więc jak może być przyziemny? Z poczuciem tego, kim jestem.
Nie, no troszkę chciałam cię sprowokować. No i mi się udało.
O, udało się!
<laughs> Nie, wiesz co, bo dla wielu osób wa-, właśnie ten temat wizerunku, stylu to jest takie, a nie, bo ja się nie zajmuję, bo to są takie przyziemne sprawy. Najbardziej lubię rozmawiać z naukowczyniami albo naukowcami, bo to jest taka grupa ludzi, którzy im mniej się tym zajmują, tym bardziej czują się naukowo. Y, I, i tam, tam, tam dopiero się dzieją przeciekawe rzeczy, jeżeli chodzi o inspiracje modowe. Ale y, wiesz co, ostatnio tak rozmawiając z, z klientkami doszłam do wniosku, że dzięki pandemii, która trochę rozluźniła nam ten, y, taki, można by powiedzieć, dress code, y, korporacyjny, gorsecik, tak, gorsecik, gorsecik, troszeczkę ten gorsecik po, poluzowaliśmy i troszkę zaczęliśmy się zastanawiać nad różnymi, y, rzeczami.
Gorsecik, tak idąc ubraniowo, gorsecik.
Y, Czasami mam wrażenie, że znowu poszło w drugą stronę, jak patrzę na ulicę i te nieszczęsne dziury w spodniach, które się zastanawiam. No dobra, ale to jest temat na inny odcinek, bo na to mam swoją teorię i, i to jest zupełnie inna rzecz, ale wydaje mi się, że znowuż właśnie gdzieś ten luz, taka swoboda, to wszystko jest tak jakbyśmy potrzebowali, że mamy chyba bardzo dużo takiego nagromadzonego mentalnego stresu, więc w tym stroju takim luźnym, szukaniu miękkości, szukamy też tej ulgi, ale z drugiej strony jest też taka pułapka, że te ubrania są coraz mniej takie nasze, że jesteśmy zalewani przez ogrom modnych, w cudzysłowie, ubrań, które mają nam sprawiać przyjemność, które są plastikowe, które są przepełnione chemią, po których y, co z kimś rozmawiam, to ma albo wysypkę, <laughs> albo y, jakąś alergię na coś. I ja tak sobie myślę, ojej, no to znaczy, że ten temat y, ubrań jest takim tematem, który z jednej strony jest y, fajny, taki daj, dający dużo możliwości też właśnie takiej, takiej przyjemności, a z drugiej strony no, przynosi dużo stresu, w co mam się ubrać, co mam wybrać, gdzie kupować, wiesz, jest... Mm, jak to u Ciebie wygląda w ogóle?
Wiesz co, bo ja właśnie sobie uświadomiłam teraz, jak mówiłaś, że dla mnie y, temat ciuchów jest bardzo y, taki ambiwalentny w tym sensie, że y, ciuchy i moda mnie nie interesują. Nie, nie jestem naukowczynią i, i nie czerpię dumy z tego, że nie zwracam uwagi na to, jak jestem ubrana.
Mhm.
Nie? To tam taka część etosu w, w niektórych środowiskach. Jakby nie o to chodzi, ja po prostu nie lubię. To, to jakoś mnie stresuje i, i w ogóle. Z jednej strony jest to temat, który jest poza moim zakresem zainteresowań, a z drugiej strony codziennie noszę ubrania, nie ma tematu bliższego, tak?
No właśnie.
<laughs> Mam go na skórze, więc kurna, no już trudno jest być bliżej. I ja mam wrażenie, że ciężko jest nam złapać jakby połączenie między jednym i drugim, nie? Bo, bo rzeczywiście, jak myślę sobie, jak myślałam kilka lat temu o ubraniach, zanim cię spotkałam, jak myślałam o ubraniach, o wyrażaniu siebie, to jedyne, co mi przychodziło do głowy, to te takie korporacyjne garniturki,
Mhm.
które próbowałam i zawsze po prostu czułam się jak małpa na patyku. W ogóle pff, nie. Chociaż mam do tej pory w szafie, bo jeszcze nie, nie sprzątnęłam tam przy przestrzeni, ale mam kilka żakiecików, które nosiłam i one są takie cudowne. Patrzę na nie i estetycznie one są super. W życiu już ich nie nałożę. I nie, nie dlatego, że już jestem kilka e, rozmiarów inaczej, e, ale w ogóle po prostu nie.
Mhm. Mhm.
Po co mam się tak męczyć? Więc wiesz, taka, takie zderzenie z tematem ciuchy pasujące do ciebie, wyraź siebie. Ja sobie myślę, ja pierdykam w ogóle, ale o co tu chodzi? Odejdźcie wy wszyscy ode mnie.
Kosmos.
Ja tu, ja nie rozumiem tego, wiesz, nie, w ogóle nie wiem, z której strony to ugryźć.
Mhm. Mhm.
E, Do tej pory, nigdy nie lubiłam i do tej pory nie lubię kupować ubrań. Nienawidzę przymierzać ubrań. Ja po prostu jestem chora od razu. Fakt, że mam po prostu od razu przeładowanie sensoryczne. Teraz już o tym wiem.
Mhm.
<coughs> Ale po prostu pff, wejść do przebieralni z kilkoma ciuchami to jest dla mnie kara najgorsza. Włóczcie mnie za samochodem, po prostu nie wiem, wrzućcie mnie do rzeki. Będzie mi lżej, niż jak mam przymierzać ciuchy. Więc taki był mój stosunek do ciuchów. No to wiesz, nie brzmi optymistycznie, ale wyprostowałaś mi umysł i teraz jak mówisz, wyraź siebie, to ja po prostu, idziemy do tematu magenty, to ja po prostu wiem, ja potrzebuję koszulkę w kolorze magenta, jak najbardziej, przepraszam za wyrażenie, oczojebną, ale tylko ono oddaje jakby moc sytuacji.
Mhm. Przepadłam. Mhm.
E, całe życie chodziłam w szarościach, w beżach, tam już od paru lat czerni nie noszę, ale był taki moment, kiedy nosiłam czerń, granat, wiesz, tak, mm, takie maskujące trochę e, kamuflaż, że tak powiem.
Mhm.
Jak wchodziłam w tłum, to mnie nie było widać.
Tak.
A teraz, jak ja idę, to widać mnie z daleka. I jak mówisz, wyraź siebie poprzez ubranie, to ja wiem, co to jest i to jest dla mnie temat, który niesie lekkość i przyjemność, bo jest mi przyjemnie, jak idę i mnie widać z daleka.
Mhm.
Mam magentową bluzkę, mam torebkę ukochaną w kolorze magenty, a jeszcze kiedyś mi powiedziałaś, mmm, jak będziesz się czuła odważna, to możesz połączyć róż z czerwonym. I kochana, to jest motto mego życia.
Mhm.
Ty to powiedziałaś od tak jako poradę, a dla mnie się to stało po prostu, wiesz, mogę sobie to zapisać złotymi zgłoskami. Bo idę sobie w tej magentowej bluzce i w czerwonych spodniach i mnie, kurde, z daleka widać.
Mhm.
I jest super.
A co się zmieniło?
Przestałam.
Powiedz, co się zmieniło, że właśnie z tego etapu y, nie, nie tykać ubrań, nie wchodzić do y, tematu szafy i do sklepów, ym, przeszłaś do takiej właśnie też z jakąś ulgą, nie? Bo już widzę, jak mówisz o tym, że to już nie jest temat y, traumatyczny.
<laughs> Traumatycznym tematem jest jeszcze cały czas moja garderoba, która przestała funkcjonować jako szafa, gdyż nie ma tam miejsca na moje nowe rzeczy, są tam gdzieś w innych szafkach i szafeczkach, bo w garderobie mam te jeszcze stare, nie?
Mhm. Mhm.
Więc to jest moje obciążenie, nie mogę tam wejść, bo za dużo roboty, za, za, za dużo po prostu wysiłku.
Mhm. Mhm.
Więc to jedyne obciążenie, które z tematem się wiąże teraz.
Mhm.
Natomiast yy, tak, ciuchy, lekkość, co prawda dalej nie pójdę i nie będę yy, przymierzać.
Mhm.
Kupię sobie trzy takie same, jak już wiem, że pasuje. To jest zawsze strategia, która się sprawdza.
Mhm.
Raz mierzysz, ale będę miała przyjemność ich znoszenia.
I będziesz miała przyjemność z ich noszenia. Nie masz przyjemności z przymierzania?
Tak, tak, bo otworzyłaś mnie na przyjemność, tak, że to, to wyrażanie to nie jest jakieś zadanie do wykonania, nie, że ja muszę tam kreować, nie, bo czasami mówi się o kreowaniu wizerunku i to ja mam wrażenie, że to jest to, na czym ja najbardziej się potykałam, bo jak sobie myślę, Boże, mam wykreować coś, a ja w ogóle nie wiem, z jakich klocków to się składa.
No właśnie. Mhm. Mhm. Tak. Tak.
Ba, ja mam w sobie taki odruch wsteczny, że ja nawet nie chcę się nauczyć, jakie te klocki są, żeby z nich coś wykreować.
Mhm.
Ale żeś mi tam upuściła w ogóle pary z tego balonika i żeś mnie otworzyła na takie, e, takie myślenie o tym, kim ja jestem, co, jak, jak ja chcę, nie wiem, pokazać, to wiesz co, nie, nie znajduję tu dobrego słowa.
Mhm.
Jak ja chcę pasować do świata, może o, w ten sposób, nie? Bo tu do, dopasowanie.
Mhm.
Ja mam być w tym sobą.
Mhm. Mhm.
I bycie sobą na przykład dla mnie oznacza noszenie kapelusza z szerokim rondem przy wzroście sto pięćdziesiąt pięć, co wszyscy mówią, duże rondo tylko dla wysokich kobiet, bo będziesz wyglądać jak grzyb. Zajebiście, będę wyglądać jak grzyb. A co? I będzie mnie widać dalej z daleka. No, albo coś tam, nie? Że jak te szerokie spodnie, to nie, bo będą cię skracać i w ogóle przy takiej, mm, nie, może nie korpulentnej, ale takiej niewiotkiej sylwetce, szerokie ciuchy będą cię jeszcze poszerzać, to musisz się trochę wysmuklić.
Mhm. Mhm.
Dupa! Jak lubię szerokie spodnie z szerokimi nogawkami, to będę je nosić. I mnie nie obchodzi, czy one mnie skracają, czy mnie poszerzają. Nic nie sprawi, że będę wyglądać jak wiotka sylfida.
Mhm.
No nic, co bym nie nałożyła. Więc równie dobrze ja mogę mieć z tego przyjemność, więc se nałożę spodnie takie, jakie są fajne dla mnie, nałożę se magentowe, coś niech mnie będzie widać, a nie czarne, co wyszczupla.
Mhm. Mhm.
I mam to w trąbce.
Mhm.
Więc widzisz, to teraz jak mówię, to widzę, że musiałam sobie zbudować dystans do wielu przekonań, które gdzieś tam nabrałam po drodze, że muszę być jakaś, muszę eksponować wszystko we mnie, co zbliża mnie do tego takiego dopuszczalnego kanonu urody kobiecej.
Mhm. Mhm. Tak.
Że talia, że coś tam, nie?
Właśnie o tym chciałam, e, to tak.
Luz! Jak chce hałacik, to hałacik.
Pamiętasz, jak rozmawiałyśmy o, o odkodowywaniu, co się kryje za różnymi tymi stylami, jak rozmawiałyśmy o archetypach stylu, jak ja ci pokazywałam naocznie, tak, zdjęcia, przykłady, jak to wygląda i wtedy ja, ja pamiętam w ogóle twoją minę właśnie tego zrozumienia przez y, to, że wreszcie jest odkodowanie, że wreszcie y, ty zobaczyłaś, że odczarowanie, tak, y, i też jakby odmitologizowanie <laughs> pewnych, ym, pewnych z takich y, rzeczy, do których myśmy gdzieś przywykły, jakieś może nie były nawet pisane wprost, y, że kobieta ma właśnie wyglądać szczupło, wiotko, y, chudo, długo.
Mhm. Takie odczarowanie, ja bym powiedziała.
Gene-, głównie jakby dopasowywanie nas, różnych, sylwetkowo, wzrostowo, y, temperam-, temperamentem, osobowością, jakby do jednego boksika, do jednej szafeczki, do jednego, y, i
No. I, i stąd są <clears throat> te porady. Jak masz taką figurę, że nie masz zaznaczonej talii, to nakładaj takie ciuchy i taki tam, nie wiem, paseczek, czy brak paseczka, już nie, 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 nie wyznaję się, ale wiem, że tam zawsze jest jakaś wskazówka.
Mhm. Mhm. Zawsze jest coś. Zawsze jest coś.
Coś wolno, czegoś nie wolno. W związku z tym, jak chcę, ty musisz mieć talię, w związku z czym musisz nosić takie ciuchy, że mm, a jak mi nie pasują, to co? No i jak ja mam wyrażać siebie? Jak ja mam mieć talię i muszę tutaj w tej talii ją jakoś zasymulować?
Tak.
Czy, czy krojem, czy dodatkiem, a jak one mi nie pasują, to co? No i wiesz, i, i staje taka ja sprzed paru lat i mówi, kurde, no sytuacja jest bez wyjścia.
Mhm.
Nałożę ten ciuch, czuję się po prostu, wiesz, jak jakaś miotła sztywna.
Mhm.
Nie mogę się ruszyć, w ogóle patrzę w lusterko, ja pierdykam.
Mhm.
Nie mogę oddychać, bo to wiesz, nie pasuje do mego ciała, nie? Bo musi coś symulować, czego w moim ciele nie ma.
Tak.
No akurat może talia to jest słaby przykład, bo nawet teraz mam talię, ale no wiesz, o co chodzi, nie? Wzrostu nie mogę sobie zasymulować.
Wiem, wiem, ale takim y, najlepszym przykładem są na przykład szpilki i ostatnio byłam na rozmowie u fizjoterapeuty podologa, który y, zobaczył u mnie, że podkurczam palce i mówi, o, pani chodziła w szpilkach. Ja mówię, no chodziłam, no to są buty, które zabijają kobiece stopy i które powodują, że później mamy problemy z haluksami, jakoś tak to nazwał, bo po prostu zaciskają się, są skurcz-, jakby automatycznie kurczymy palce, nawet jeżeli już nie noszę od kilku lat tych szpilek, to jakby przez to, że wcześniej nosiłam, no to moje ciało zapamiętuje, tak? To, co było i mnóstwo mam klientek, które mówią, słuchaj, tylko nie każ mi nosić szpilek. Ja mogę ubrać szpilki ewentualnie na jakąś wielką uroczystość, ale ja je zaraz ściągnę, bo ja po prostu źle się czuję. Potem mój kręgosłup, moje stopy, moje wszystko. Ja mówię, to absolutnie nie ma Taki jakby nie, nie ma potrzeby do, do wszystkiego ubierać szpilek, jeżeli nie chcesz, można wybrać jakieś inne buty i czuć się równie elegancko i kobieco. I bardzo często też rozmawiałyśmy i ja też rozmawiałam z moimi klientkami o tych takich wzorcach kobiecości, które powodują, że my wcale nie czujemy przyjemności w naszym ciele z bycia tymi kobietami, którymi jesteśmy. Bo jak ja często pytam moje klientki o to, czy one w ogóle lubią swoje ciało, czy właśnie tak jak rozmawialiśmy ostatnio, czy nie wiem, potrafią sobie zrobić automasaż, z, przytulić się, to bardzo często jest takie, ale co? O czym ja w ogóle mówię? Jak to? No wiesz, no tam lubię swoje, nie wiem, stopy, nie wiem, robię sobie manikir i ten, ale ja mówię, no ale właśnie, bo my jesteśmy tak ym, odcięte od tego, żeby zaakceptować to nasze ciało, tak jak mówisz, czy ma się metr pięćdziesiąt, czy metr siedemdziesiąt, bo nie spotkałam jeszcze kobiety, która byłaby mega zadowolona z tego, co ma. <laughs> Zawsze jest, no bo wiesz, tutaj muszę zasłonić to.
Zawsze coś nie tak.
Tak, zawsze tutaj muszę...
Zawsze coś nie tak. To jest główny przekaz do kobiet.
Tak.
Zawsze coś nie tak. Choćbyś tam na rzęsach stanęła i uszami klaskała, zawsze jest coś nie tak.
Tak. Ale jest druga strona tego medalu. Jak ostatnio rozmawialiśmy o tych glitterach i triggerach, to tak samo jest, jak zaczynasz w sobie dostrzegać piękno, jak zaczynasz siebie akceptować z wszystkimi, że tak powiem, kilogramami, centymetrami, przestajesz się porównywać, to zaczynasz też więcej piękna widzieć i więcej przyjemności też czerpać z bycia z innymi, bo nie czujesz się, no zresztą to, to są rzeczy, o których mówią moje klientki po, po programach mentoringowych, że jakby przestają się skupiać na tym, co jest nie takie, tylko zaczynają widzieć to, co jest, to, co lubią, co im sprawia to, że mogą, nie wiem, funkcjonować, że, że są, właśnie są sobą, że są takie, jakie, jakie są.
Mhm.
I to jest chyba też ta taka ulga, że nie musimy już nikogo udawać, nie musimy się przebierać za kogoś. Czy te, z tego, co, co pamiętam, to u ciebie właśnie też było takie, kurczę, już nie muszę udawać, tak? Wkładać tego uniformu i yy, mo- mogę być widoczna po swojemu.
Wiesz, co ci powiem? Ja nie wiem, czy ci to już mówiłam, yy, ale możliwe, <laughs> bo dużo gadam. Ale yy, dla mnie, dla mnie menopauza nie była łaskawa. Ja bardzo mocno yy, w krótkim czasie przybrałam na wadze. Jako że całe życie byłam szczuplutka taka w miarę, w miarę, nie że tam jakaś chudzinka, ale no generalnie spoko loko. To takie nagłe przybranie bardzo, bardzo na wadze, oczywiście, wiesz, zdruzgotało mnie. I było mi z tym trudno, nie? No bo patrzyłam w to lustro i myślę, ja pierdykam, co tu się dzieje w ogóle? Kto to stoi tu na mnie patrzy?
Mhm.
No ale wiesz, nie ma co się kopać z koniem. E, Możliwości manewru są relatywnie niewielkie. Znaczy mo- można się, wiesz, zarżnąć ćwiczeniami e, i, i różnymi rzeczami i doprowadzić do stanu poprzedniego, ale kurde, już tyle życia mi zostało, że ja chyba nie chcę spędzać go na zarzynaniu się. I tak jakoś przepracowałam w sobie ten mój nowy wygląd ciała.
Mm.
Nie ukrywam, że to, co wcześniej uznawałam za mój największy walor, taki na najładniejszą rzecz w moim ciele, po tych zmianach spadło na du- dużo dalsze miejsca w hierarchii, w związku z czym ten ból był duży, umówmy się. Nie? Straciłam mój największy atut.
Mhm.
Ale po pewnym czasie sytuacja jest taka, słuchaj, że w momencie, kiedy byłam najgrubsza, teraz już trochę spadło mi, bo to najgorsze, <laughs> najgorsze za mną, że tak powiem, więc, więc ta waga trochę się obniżyła.
Mhm.
Ale w momencie, kiedy ważyłam najwięcej, a jak już tak się spotkałam, wiesz, z rozumem i z sobą, to to był ten moment w moim życiu, kiedy ja skompletowałam piękną szafę kapsułkową według twoich y, wytycznych.
Hmm.
Taką, że wiesz, wszystko z wszystkim pasuje, ponieważ z moim dużą niechęcią do kupowania i do przymierzania ciuchów, posiadanie wielkiej garderoby jest trochę jakby niekorzystne dla mnie, bo bym się psychicznie po prostu załamała, próbując ją skompletować. Więc idea posiadania takiej zwartej, niedużej, ale kapsułkowej garderoby bardzo mi się podobała, tylko jakoś nie udało mi się jej skompletować. Do momentu, kiedy byłam po prostu gruba. I wtedy sobie skompletowałam taką piękną kapsułkową garderobę, w której wszystko pasowało do wszystkiego. W, w różnych kolorach, ale z przewagą magenty i generalnie tam ciemne, czerwone wino, tego typu jakieś klimaty, właśnie dużo czerwieni i tylko dodatki, jakieś tam granaty, tam uspokojone fiolety.
Mhm. Hmm.
Więc wszystko z wszystkim grało. Mogłam po prostu nie myśleć, wreszcie dzięki Bogu, stanąć przed szafą i nie myśleć, co ja mam się ubrać. Cokolwiek wyciągnę na ślepo, to wszystko ze sobą pasuje. Było tego niedużo, zmieściło się w małej szafie.
Y, I słuchaj, i byłam naj, najszczęśliwszą osobą na ziemi.
Mhm.
W momencie, kiedy wiesz, najbardziej odeszłam od kanonu piękna, no weź, no, małe, grube się toczy po prostu, ale za to widać jest z daleka, bo nie dość, że w magencie, to jeszcze głośno gada.
Tak.
I stwierdziłam, kurde, to jestem ja. Zajebiście.
Mhm.
Teraz już troszeczkę zeszczuplałam, ale te ciuchy w większości jeszcze pasują. Nie są teraz takie luźne.
Super.
Wtedy były mniej luźne, ale jeszcze, jeszcze pasują, więc korzystam z benefitów tego, co wtedy zrobiłam.
Mhm. Mhm.
I słuchaj, i jest super. Jest super. I mogę sobie nosić, wiesz, co chcę, bo to na pewno jest też związane z, z wiekiem.
Mhm.
Wreszcie dotarło do mnie, że ta, ta próba, powiem brutalnie, podobania się wszystkim mężczyznom, jakich spotykam na swojej drodze,
Hmm.
doprowadziła mnie na manowce. Tak eufemistycznie powiem, bo to generalnie pff, straszny kanał.
Mhm.
I ja wreszcie doszłam do wniosku, że nie, ja nie chcę się podobać mężczyznom. Jakby to nie o tym ma być moje życie.
Mhm.
Przez wiele lat wydawało mi się, że to jest to, co ja muszę robić, nie, bo taki jest przekaz w, w kulturze.
Mhm. Mhm. Mhm.
A to mnie dotarło, że to jest, to jest głupie. Po pierwsze, nie interesują mnie wszyscy mężczyźni na ziemi. Jeżeli już, to ewentualnie jakiś jeden wybrany i to całkowicie zaspokoi wszystkie moje potrzeby. Więc po co ja mam się napinać na tych wszystkich innych? Może ten jeden akurat mia- będzie miał w trąbce, czy ja mam talię, czy nie. E, więc generalnie pff, hello. Poza tym jak, jakby mu zależało na tym, czy mam talię, czy nie, to nie byłby tym jedynym, umówmy się, bo to nie te kryteria wyboru, które by mnie interesowały.
Mhm.
I do mnie dotarło, to po co ja mam się tak napinać? W imię czego? Że co, że, że faceci będą za mną gwizdali? No hello, to nie jest przyjemne. Brrr. Niech oni tego nie robią, no. Pff. No więc tak, o, yy, <laughs> przepraszam, znowu gadam za dużo. Yy, ale yy, kochana, przynios, przyniosłaś ulgę i przyjemność do mojego życia.
Nie, super, super gadasz.
W ogóle ty mi powiedziałaś też o fakturach. Ja jako osoba z permanentnym przeładowaniem sensorycznym w ogóle mi nie przyszło do głowy, że ja przecież mogę zadbać o to, żeby otaczały mnie faktury przyjemne. I ja, człowiek, który nienawidzi...
I nie mamy tutaj na myśli faktur za e, ubrania.
<laughs> Nie, nie mam na myśli faktur za ubrania, nie, faktur ubrania w dotyku.
<laughs> Ubrań, tak.
I ja, osoba, która w ogóle jak myśli kupić ubranie, to ma takie brrr.
Mhm.
Teraz jak sobie tam coś szukam, bo czegoś potrzebuję, a wiem, czego potrzebuję, czego brakuje w mojej kapsułowej szafie, więc nie chodzę tak, wiesz, bezcelowo, tylko po konkretne rzeczy.
Mhm.
Zaglądam do tego, z czego to jest, Czy to jest taki, e, taki materiał, który mogę zaakceptować, czy będzie miły, czy będzie przyjemny. I jak mam na sobie, on teraz się głaszczę po mojej bluzeczce, która jest tak milutka w dotyku, ona jest taka mm, przyjemniutka, że aż się chce głaskać bluzeczkę. Nawet jakby się siebie nie chciało głaskać, to bluzeczka się chce. Słuchaj, moje życie jest prostsze, lżejsze i pełne przyjemności, bo nie mam przeładowania sensorycznego, mam ukojenie sensoryczne tym, co noszę. Hurra!
Mm.
Dziękuję Ci za to.
Hurra!
Zmieniłaś moje życie na lepsze.
O, to jest w ogóle... Dzięki, dzięki za, za to. Tak naprawdę we współpracy z Tobą razem to zrobiłyśmy, więc ja myślę, że tutaj zawsze jest ta, chodzi o otwartość, o to, żeby nie bać się być, wyrażać siebie po swojemu, nawet jeżeli około wydaje się nam, że, że ludzie wymagają od nas czegoś innego. I myślę, że tym zakończymy, bo znowu się nagadałyśmy i mm, pewnie będziemy kontynuować jeszcze ten, te tematy, ale bardzo dziękujemy Ci za dzisiejsze uczestnictwo i odsłuchiwanie tej naszej rozmowy i zapraszamy do czerpania przyjemności z noszenia ubrań, tworzenia stylu spójnego ze sobą, bo to naprawdę daje dużo radości, przyjemności takiej też fizycznej, znoszenia mięciutkich sweterków, a teraz idzie taki okres, kiedy będziemy chciały się otulić przyjemnym swetrem czy ciepłym szalem i, i korzystajmy z tego, co, co mamy, żeby zaznaczyć swoją obecność. Tak o tym Magda mówiła przez ostatnie kilkanaście minut i dzięki, że, że o tym powiedziałaś, bo to jest bardzo ważne, bo dla każdej z nas jest przestrzeń w tym, na tym świecie, w tej czasoprzestrzeni. I do usłyszenia na, w następnym odcinku. Dziękujemy Ci za wysłuchanie tego odcinka. Mamy dla Ciebie jeszcze jedną niespodziankę. Zapraszamy Cię do skorzystania z kodu rabatowego o wartości dwudziestu pięciu procent na innowacyjny dziennik TrueMe. Sama go przetestowałam i czuję się bliżej siebie. Więcej o dzienniku i kod rabatowy znajdziesz w opisie odcinka.
To tyle na dzisiaj. Zostań z nami w kontakcie, zasubskrybuj nasz newsletter. Wejdź na stronę idę do siebie kropka p l ukośnik newsletter i zostaw swój adres e-mailowy.